Szanowny panie ministrze sprawiedliwości, muszę powiedzieć, że jak usłyszałem komunikat prokuratury, wydany parę godzin po tym, jak Gazeta Wyborcza opublikowała informację o przygotowywanym i już zasygnalizowanym wniosku do Międzynarodowego Trybunału Karnego o pociągnięcie osób z Prokuratury Generalnej do odpowiedzialności za masowe zatrzymywania przeciwników politycznych, to łzy wdzięczności napłynęły mi do oczu. Tak, panie ministrze. To minimum, co mogę zrobić, właśnie te łzy wdzięczności wylać, albowiem przez wiele, wiele godzin, tygodni zastanawialiśmy się z kolegami adwokatami, jak w najprostszy sposób Trybunałowi przedstawić, że nie możemy ścigać sprawy zatrzymań masowych w Polsce w Prokuraturze Generalnej, albowiem pan żeś sprywatyzował prokuraturę. I no, wymyśliliśmy, ale bardzo pracochłonny sposób przedstawienia tego zagadnienia, a tu jednym komunikatem i jedną informacją właściwie możemy załatwić ten problem. Zresztą muszę panu powiedzieć, że powinien pan rozważyć również wdzięczność wobec mojej osoby. Dobrze pan wie, że Haga za parę lat może się panu wydać bardzo przyjemną alternatywą. Przecież lepsza jest na pewno niż Białołęka. Z pewnością również byłby pan sławniejszy. A przecież dobrze pan wie, że po upadku waszych żałosnych rządów my będziemy musieli zacząć od zera. Wie pan, powiem panu taki dowcip, który napisałem na Twitterze i który spotkał się z dużym zainteresowaniem. Jakbyśmy razem jechali do Hagi, przecież w gruncie rzeczy niewiele nas różni. Pan chce się spotkać ze mną i ja chcę się spotkać z panem. Różnica jest tylko taka, że pan chce się spotkać w Lublinie, a ja w Hadze. Ale jakbyśmy jechali razem do Hagi, opowiedziałbym panu historię. A na pytanie pana o to, dlaczego jest taka fatalna pogoda, z pewnością bym panu odpowiedział, ja mam znacznie gorzej, bo ja jeszcze muszę wrócić. To stary dowcip, ale mi się wydaje, że pasuje do tej sytuacji.
Ciekawy jestem tego procesu takiego intelektualnego, <laughs> jeżeli oczywiście można mówić o jakimś procesie intelektualnym w ramach Solidarnej Polski, patrząc na przemiłe twarze pana kolegów Kantaka, Kowalskiego, Jakiego. Mam co do tego zasadnicze wątpliwości, ale załóżmy, że jest jakiś proces intelektualny. Nomen omen. I siedzicie sobie w dniu publikacji tej informacji, myślicie sobie, jakby tu zastraszyć adwokatów, żeby nie składali na nas tego wniosku. Ciekaw jestem, który wpadł na to, żeby zrobić komunikat prokuratury, że można mnie zatrzymać i tym sposobem wywrzeć presję, abym tego wniosku nie składał. Wie pan, wiele osób, wiele różnych środowisk zarzucało mi wiele rzeczy, ale raczej nikt mi nie zarzucał tego, że łatwo na mnie wywrzeć presję i zastraszyć. Zresztą to rodzinne, wie pan, dobrze o tym. Natomiast już nie zwracając się do pana, żeby też nie mm, przesadzić, chciałem skorzystać z okazji i odpowiedzieć na kilka pytań, które stawiali internauci, różne osoby, które komentowały zapowiedź tego wniosku. Jedno z najważniejszych pytań było, gdzie zgłaszać krzywdę osób, które były zatrzymywane, czy trzymane w kotłach, czy też aresztowane, i podaję taką, takie miejsce, to jest M T K zgłoszenia, zgłoszenia właściwie, małpa gmail kropka com. Także M T K zgłoszenia małpa gmail kropka com lub też przez stronę na Facebooku M T K z dużej litery zgłoszenia. Za, już to mówiłem, ale przypominam, że będą te wszystkie informacje objęte tajemnicą adwokacką, a po przekazaniu do Trybunału objęte tajemnicą <clears throat> Trybunału. Pytanie, które stawiała jedna z moich czytelniczek facebookowych, było takie, co się stanie, jak Polska wycofa się z tej konwencji? Nic się nie stanie, proszę Państwa. Zgodnie z konwencją, jeżeli Trybunał wszcznie postępowanie karne rok nawet po wypowiedzeniu konwencji, to wówczas jest właściwość Trybunału. Także po złożeniu przez nas wniosku Trybunał będzie miał rok, ewentualnie gdyby Polska wypowiedziała. Myślę, że w ogóle to będzie się szybciej wszystko działo, ale w każdym razie to na pewno nie jest żadna przeszkoda.
Ktoś zapytał, czy <clears throat> M T K zajmie się tą sprawą, skoro zajmuje się głównie sprawami ludobójstwa. No, czy się zajmie, proszę Państwa, nie wiemy. Natomiast bardzo będziemy przekonywać prokuratora, aby się tym zajęli. Przepis jest wyraźny. Prokurator M T K ma obowiązek ścigać tego typu zbrodnie i to nie robi żadnej łaski, to nie jest żadna e, przysługa. Polska od dwudziestu lat płaci składkę na M T K i mamy prawo oczekiwać, że przestępstwa tego typu będą ścigane. A fakt, że robi to obecny rząd, w ogóle nie stoi na przeszkodzie, bo ten trybunał jest właśnie powołany do ścigania takich ludzi, a nie innych. Stąd też zrzeczenie się immunitetów, które przecież gdyby ktoś już nie był w rządzie, nie byłoby potrzebne. Także nie ma immunitetów, można ścigać obecnie rządzących i nie ma najmniejszych problemów z tym, aby prokurator, jeżeli będzie chciał, takie postępowanie przeprowadził. No, wiecie Państwo, w sądzie karnym okręgowym w Warszawie ściga się zbrodnie różnego rodzaju, zabójstwa, były, byli ścigani mafiozi, ale był też sądzony Marek F. za podsłuchy i to na pewno jest mniejszego rodzaju kalibru zdarzenie niż, niż zbrodnia, a jednak posiedział sobie ponad dwa lata. Czy mogą się zgłaszać też aresztowani? Takie padało pytanie. Mogą, proszę Państwa. Szukamy osób, które były aresztowane, którym składano propozycję wyjścia w zamian za zeznania na polityków. Mamy takie informacje, że takich kilka jest spraw, które już do nas wpłynęły, między innymi pana Krycha, no znana sprawa pana senatora Gawłowskiego. Tam dochodziło do sytuacji, że ktoś przychodził do celi i proponował wyjście w zamian za złożenie zeznań fałszywych na, na polityków. Taka sytuacja również podlega pod ściganie przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym. Kiedy złożymy wstępny wniosek? Myślę, że do końca roku, najpóźniej tam do dziesiątego piętnastego stycznia. Ile grozi osobom odpowiedzialnym? Proszę Państwa, no realnie grozi im, myślę, jeżeli mówimy o głównych sprawcach, to około dziesięciu lat. Jeżeli chodzi o pomocników, to między trzy a siedem. Czy będzie to dotyczyło również osoby w terenie współodpowiedzialnej? Tak, jeżeli będziemy w stanie wykazać, że dany prokurator, dany szef policji współdziałał, mając świadomość, że to jest zorganizowana działalność, to będzie mógł współodpowiadać jak najbardziej i tego będzie również dotyczył wniosek. Niewykluczone jest również pomocnictwo innych osób z rządu, ale to jest temat już bardziej do prokuratora. Czy uchwała Senatu ma znaczenie? Jak Państwo być może zauważyli, większość senacka zapowiedziała złożenie projektu uchwały, która będzie przegłosowana na Senacie wedle ich zapowiedzi w najbliższym czasie. Uchwały zwracającej się do Międzynarodowego Trybunału Karnego o podjęcie tego postępowania. Bardzo jesteśmy zadowoleni i szczęśliwi, że taka uchwała zapadła. Pamiętajcie Państwo, że państwa mogą być stronami postępowania, każde państwo, więc uchwała Senatu, która będzie rozesłana do, do Międzynarodowego Trybunału Karnego, ale też pewnie do innych państw członkowskich, może spowodować, że do tego postępowania przystąpią również inne kraje, bo nie będzie takiego wrażenia, że jest to prześladowanie Polski. Będzie jasno powiedziane w ten sposób, że chodzi nam o, o postępowanie w odniesieniu do bardzo określonych osób odpowiedzialnych za, za przestępstwa. Wreszcie ktoś się zapytał, proszę Państwa, czy damy się zastraszyć. Na to odpowiedział już mój przyjaciel, pan mecenas Jacek Dubois, że na pewno się nie damy zastraszyć. Żadne, ale to żadne środki, ataki, groźby, próby wymuszeń ze strony obecnie rządzących nie wpłyną na to, że ten wniosek zostanie złożony. I w związku z tym zapewniam Państwa, że pan Ziobro, ani nikt inny z pewnością nas w tej, w tej sprawie nie zastraszy i doprowadzimy tę sprawę do końca, licząc na współpracę prokuratora Międzynarodowego Trybunału Karnego. Ktoś zapytał, kiedy wybieramy się do Hagi. Myślę, że zaraz po wstępnym wniosku <clears throat> dojdzie do spotkania pełnomocników w biurze pana prokuratora i wówczas będziemy mieli więcej informacji o dalszym trybie tego postępowania. Bardzo Państwu dziękuję. Rozpowszechniajcie może tę informację. Bardzo bym o to prosił, żeby dotarła do wszystkich osób, które były pokrzywdzone, żeby się zgłaszały, żeby się nie bały, żeby podjęły się tego, żeby przedstawić swoje racje do Międzynarodowego Trybunału Karnego. Myślę, że warto to zrobić i że każdy z nas w ten sposób spełni pewnego rodzaju również patriotyczny obowiązek, nie tylko dochodząc własnych krzywd, ale w ten sposób realizując pewien, pewne zadanie, pewien, pewien obowiązek etyczny i patriotyczny, który w tej sprawie wydaje mi się, że istnieje. Taka była też moja motywacja, aby się podjąć tej sprawy. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Na tym kanale Państwo znajdziecie zawsze najświeższe informacje dotyczące tej sprawy. Dziękuję uprzejmie.